Tato, nie pij z tego kubka, nowa mama coś do niego włożyła. Powiedziała córka, a te słowa oszołomiły Andrzeja. Zszokowany, zaproponował wymianę kubków ze swoją nową żoną Eleną, bo nagle stało się coś, od czego wszyscy zamarli. Chłodny jesienny wieczór stopniowo ogarnął małe przedmieście. Powietrze było ciche, jakby zamrożone w oczekiwaniu na coś, co miało się wydarzyć. W dużym, ale przytulnym domu na przedmieściach Andrew siedział w kuchni, próbując zrelaksować się po długim dniu. Życie zmieniło się dla niego 3 lata temu, kiedy stracił żonę, kobietę, która była jego wsparciem, przyjaciółką i miłością jego życia. Po jej śmierci dom wypełniła cisza, która wydawała się zbyt ciężka. Jego 8-letnia córka Alina, bystre i dociekliwe dziecko, doświadczyła tej straty na swój własny sposób. Z dużymi, wyrazistymi oczami, które odzwierciedlały dziecięcą szczerość i niedziecięcy smutek, przylgnęła do ojca, jakby był jej jedynym źródłem ciepła i miłości. Andrew starał się być dla niej nie tylko troskliwym ojcem, ale także wsparciem, którego tak bardzo jej brakowało. Jednak często czuł, że jego wysiłki nie są wystarczające. Bez względu na to, jak bardzo się starał, nie mógł zastąpić matczynej troski Elini, czułości i ciepła, które utraciła. W takich chwilach myślał, że w ich życiu powinna pojawić się kobieta, która mogłaby wypełnić tę pustkę. Pewnego dnia, na imprezie biznesowej, poznał Elenę. Elena była piękną, czarującą kobietą, z łatwym uśmiechem, który mógł rozbroić każdego. Jej wdzięk i pewność siebie były zdumiewające. Zawsze wiedziała, co powiedzieć, jak się zaprezentować. Jej spokój i elegancja wydawały się idealne do roli kogoś, kto mógłby nie tylko dzielić życie z Andrzejem, ale także zostać matką Elini. Elena szybko pojawiła się w ich życiu. Wydawało się, że natychmiast znalazła wspólny język z Andrzejem, wypełniając pustkę pozostawioną przez jego żonę. Zaczęli się spotykać, a po zaledwie 6 miesiącach wprowadziła się do nich. Wielu bliskich przyjaciół Andrzeja uważało, że sprawy rozwijają się zbyt szybko, ale on nie chciał ich słuchać. Elena dała mu to, czego mu brakowało, poczucie rodziny i stabilności.
Alina jednak od samego początku była nieufna wobec Elini. Dziewczyna była przyzwyczajona do miękkiej, ciepłej energii swojej mamy, która zawsze znajdowała czas, by ją przytulić, pocałować w czubek głowy lub poczytać bajkę na dobranoc. Elaine, z drugiej strony, była inna. Była chłodniejsza, ale nie dosłownie. Jej uśmiechowi i gestom brakowało matczynego ciepła, które Alina pamiętała. Ale Alina widziała, jak Elaine uszczęśliwiała tatę. Andrzej częściej się uśmiechał, żartował i wyglądał na mniej zmęczonego. Widząc to, dziewczyna postanowiła, że nie będzie przeszkadzać w ich szczęściu, nawet jeśli będzie to dla niej trudne. Wesele było małe, ale eleganckie. Andrew chciał zachować kameralny charakter uroczystości, zapraszając tylko najbliższe osoby. Elaine wyglądała cudownie w białej sukni, stonowanej, ale podkreślającej jej wyrafinowanie. Andrzej wierzył, że teraz ich rodzina będzie kompletna, ale nie wiedział, że za uśmiechem Elini kryje się coś, co może zmienić ich życie na zawsze. Andrzej patrzył na Elenę z miłością. W swoich oczach wierzył, że była jego drugą szansą na szczęście, na które tak desperacko czekał po latach samotności. Jej subtelność, troska i pozorna szczerość urzekły go. Elaine wydawała się idealna, troskliwa, miła, gotowa stać się częścią ich małej rodziny. Jednak niewielu z otoczenia Andrzeja zauważyło coś dziwnego za jej zewnętrznym uśmiechem. Jej zimne, niemal lodowate oczy czasami zdradzały to, co próbowała ukryć. Wydawało się, że w głębi jej spojrzenia czai się coś mrocznego, coś, o czym nie chciała, by ktokolwiek wiedział. Alina, jako dziecko, widziała rzeczy, które dorosłym mogły wydawać się nieistotne. Elaine czasami rzucała jej szybkie spojrzenia, które przerażały dziewczynę. Nie były to spojrzenia pełne miłości i troski, ale coś innego, coś, co wywoływało dreszcze w kręgosłupie Elini. Czasami, gdy Elaine myślała, że nikt jej nie obserwuje, zmieniała się. Jej twarz stawała się twarda, a uśmiech znikał, pozostawiając jedynie surowy wyraz. Alina zauważyła to, ale bała się powiedzieć o tym ojcu. Wiedziała, że ojciec jest szczęśliwy i nie chciała psuć jego radości. W końcu tak długo był nieszczęśliwy po śmierci mamy. Jednak coś w Helenie zaniepokoiło dziewczynę i to coś w żaden sposób nie dawało jej spokoju. Minął tydzień od ślubu, a dziwność zaczęła się objawiać. Elaine była nadopiekuńcza, nadgorliwa.
Wydawało się, że robi wszystko, aby życie Andrzeja i Elini było wygodne. Ale jednocześnie zawsze uważnie ich obserwowała, jakby oceniając każdy ich ruch. Jej słodki, niemal soczysty ton brzmiał jak coś nienaturalnego. Pewnego dnia podeszła do Elini, gdy ta zbierała zabawki w swoim pokoju. Twój ojciec bardzo cię kocha, powiedziała Elaine, siadając obok dziewczynki. Ale ważne jest, abyś nauczyła się być grzeczną dziewczynką. Chyba nie chcesz utrudniać sobie życia. Jej słowa brzmiały łagodnie, ale kryła się w nich groźba. Alina zamarła, nie wiedząc, co powiedzieć. Poczuła dreszcz przebiegający wzdłuż kręgosłupa. Dziewczyna tylko skinęła głową, mówiąc, że jest zmęczona i poszła do swojego pokoju. Tej nocy Alina nie mogła zasnąć. Rzucała się i przewracała w łóżku, czując, że brakuje jej czegoś ważnego, czegoś, czego nie potrafiła wyrazić słowami. Jej myśli wciąż wracały do Elini, do jej dziwnych spojrzeń, do jej słów, które sprawiały, że czuła się niekomfortowo. Wiedziała, że powinna powiedzieć ojcu, co czuje, ale bała się. Co jeśli jej nie uwierzy? Co jeśli będzie zły? Następnego ranka Andrew zasugerował, aby spędzili niedzielne śniadanie w domu, w spokojnej rodzinnej atmosferze. To był jego sposób na wzmocnienie więzi między nim, jego córką i jego nową żoną. Elaine zgodziła się, biorąc na siebie przygotowanie herbaty. Poruszała się po kuchni z widoczną dbałością o szczegóły, starannie układając filiżanki na stole. Andrzej siedział przy stole pogrążony w myślach, a Alina, wciśnięta w krzesło, obserwowała wszystko, co się działo. Elaine wydawała się skoncentrowana, ale dziewczyna zauważyła coś dziwnego. Elaine co chwilę oglądała się przez ramię, jakby sprawdzając, czy ktoś ją obserwuje. I wtedy Alina to zobaczyła. Małą fiolkę, którą Elaine wyciągnęła z kieszeni szlafroka. Pochyliła się nad kubkiem ojca, z którego unosiła się para, i wlała do niego zawartość fiolki. Jej ruchy były szybkie i ostrożne, ale Alinie udało się uchwycić ten moment. Dziewczyna zamarła, jej oczy rozszerzyły się z szoku. Elaine, wykonując swoje zadanie, szybko schowała fiolkę z powrotem do kieszeni i kontynuowała nalewanie herbaty, jakby nic się nie stało. Alina poczuła, że jej serce wali gorączkowo. Nie wiedziała, co robić. Jej ręce drżały, gdy Elaine przyniosła filiżanki na stół. Uśmiechając się, Elaine postawiła jedną filiżankę przed Andrzejem, a drugą przed Aliną.
Proszę, twoja herbata, powiedziała tym samym słodkim głosem. Andrzej uśmiechnął się i sięgnął po filiżankę. Ale zanim zdążył go wziąć, Alina powiedziała cicho, ale wyraźnie. Tatusiu, nie pij z tej filiżanki! Alina krzyknęła, jej głos drżał ze strachu, ale brzmiał stanowczo. Nowa mama coś do niego włożyła! W pokoju zapadła grobowa cisza. Wydawało się, że nawet powietrze stało się nieruchome. Andrzej zamarł, jego ręka zawisła w powietrzu, nie mogąc dosięgnąć kubka. Jego twarz wykrzywiła mieszanina szoku i dezorientacji. Przeniósł wzrok z córki na żonę. Alina, co ty mówisz? Jego głos był pełen troski, ale wciąż pobrzmiewała w nim nuta wątpliwości. Próbował zrozumieć, czy jego córka mogła się pomylić, czy zmyśliła coś tak poważnego. Elaine, z drugiej strony, wyglądała na spokojną, ale ten spokój wydawał się napięty. Podniosła głowę, przybierając obrażoną minę. Andrzej, co to za bzdury? Powiedziała, jej głos był miękki, niemal kojący, ale w jej oczach na chwilę błysnęło coś lodowatego, przerażającego. To tylko dziecko. Pewnie coś sobie wyobraża. Wiesz, że dzieci czasami mylą rzeczywistość z wyobraźnią. Powiedziała to z taką pewnością siebie, jakby próbowała nie tylko uspokoić Andrzeja, ale i przekonać samą siebie. Ale Alina nie zamierzała się wycofać. Jej małe pięści zacisnęły się, a ona spojrzała na ojca, pełna determinacji. Nie, tato, widziałam to. Jej głos był stanowczy pomimo drżenia. Widziałam, jak dosypała ci czegoś do herbaty, kiedy myślała, że nie patrzę. To prawda! Andrew spojrzał na córkę, próbując sprawdzić, czy mogła się pomylić. Jego myśli błądziły, czy dziecko mogłoby wymyślić coś takiego. Ale dlaczego? Dlaczego Alina miałaby kłamać o czymś tak poważnym? Nigdy wcześniej tego nie robiła. Ale potem przeniósł wzrok na Elenę. Wciąż zachowywała spokój, ale na jej twarzy malowała się teraz lekka irytacja. Ta irytacja zdawała się przebijać przez jej nieskazitelny wizerunek. Andrzej, nie zamierzasz traktować tego poważnie, prawda? Jej głos zabrzmiał nieco ostrzej. To tylko dziecinna fantazja. Ufasz mi, prawda? Andrzej milczał.
Jego umysł gorączkowo próbował poskładać elementy układanki. Wygląd Elini, jej dziwne zachowanie w ciągu ostatnich kilku dni, przeczucie, że coś jest nie tak. I wtedy podjął decyzję. Decyzję, która mogła zmienić wszystko. Dobrze, powiedział w końcu, a jego głos zabrzmiał niespodziewanie miękko, niemal pojednawczo. Niech to będzie proste. Zamieńmy się kubkami. Elaine zamarła. Jej twarz zbladła na chwilę, ale szybko się pozbierała. Co? Zapytała, jej głos drżał, ale starała się to ukryć nerwowym chichotem. Naprawdę chcesz, żebym udowodniła, że nic nie zrobiłam? To się robi śmieszne, Andrzej. Ale Andrzej się nie wycofał. Wziął kubek, który przygotowała dla niego Elaine i wyciągnął go do niej. Chodź, napij się z tego kubka, a ja napiję się z drugiego, powiedział, patrząc jej prosto w oczy. Jego głos brzmiał spokojnie, ale w tym spokoju była twardość. Oczywiście, kochanie, odpowiedziała, starając się mówić spokojnie. Jej głos lekko drżał, ale wzięła filiżankę w dłonie, starając się nie zdradzać swoich emocji. Elaine powoli podniosła filiżankę do ust, ale w ostatniej chwili jej ręka zadrżała. Jej spojrzenie na chwilę zatrzymało się na zawartości kubka, jakby to nie była herbata, ale coś przerażającego. Jej palce, które wcześniej mocno trzymały filiżankę, zaczęły się lekko trząść. Uśmiechnęła się pretensjonalnie i podniosła filiżankę do ustęp. Andrzej uważnie obserwował jej poczynania, a napięcie w pokoju stało się niemal namacalne. Helena przytknęła filiżankę do ust, jakby wahając się, czy wykonać ostateczny ruch, ale nagle odstawiła ją z powrotem na stół. Nie czuję się dobrze, powiedziała niskim głosem, w którym słychać było ledwo powstrzymywaną panikę. Chyba muszę się położyć. Podniosła się ze stołu tak szybko, że prawie przewróciła krzesło. Twarz miała napiętą, a jej spojrzenie unikało spotkania z oczami Andrzeja. Andrzej, obserwując jej zachowanie, poczuł, że coś w nim pękło. Nie potrzebował więcej dowodów. Znał już prawdę. To było tak, jakby w jego głowie rozległ się głośny huk. Alina miała rację. Jego oczy zwęziły się i powoli wstał od stołu. Wszystko mieszało się w jego sercu. Złość, szok, ból. Świadomość, że osoba, której ufał, próbuje go skrzywdzić, ciążyła mu na sercu. Co się dzieje, Lena?
Zapytał cicho, ale jego głos brzmiał stanowczo. Słychać w nim było więcej nieufności niż pytań. Elaine nie odpowiedziała. Odwróciła się i próbowała wybiec SPRINTM z pokoju. Jej kroki były ostre, niemal desperackie, ale Andrzej był szybszy. Zrobił dwa kroki, chwycił ją za ramię i odwrócił. Dlaczego? Zapytał cicho. Jego głos brzmiał na stłumiony, jakby bał się usłyszeć odpowiedź. Helena uśmiechnęła się, jej twarz stała się jeszcze bardziej gniewna, a w oczach błysnął lodowaty ogień. Nigdy cię nie kochałam, Andriusza. Byłeś tylko wygodnym celem. Bogaty, łatwowierny, z tragiczną przeszłością, idealny. Myślałeś, że chcę stworzyć z tobą rodzinę? Głupiec. Interesowały mnie tylko twoje pieniądze. Byłeś dla mnie tylko odskocznią do łatwego życia, a twoja córka, Elaine przerwała, prychając pogardliwie. Była utrapieniem, którego musiałam się pozbyć. Andrzej słuchał jej słów w milczeniu. Jego twarz pozostała beznamiętna, ale w środku szalała burza. Słowa Elini były jak nóż, który wbijał się coraz głębiej w jego serce. Nie chciał jej dłużej słuchać. Wynoś się, powiedział zimno, patrząc jej prosto w oczy. Dokonałaś wyboru i nie ma tu już dla ciebie miejsca. Elaine spojrzała na niego z nienawiścią, ale zdała sobie sprawę, że nie posunie się dalej. Odwróciła się gwałtownie i skierowała do drzwi. Pożałujesz tego, Andriusza, powiedziała po raz ostatni. Jej głos był pełen gniewu. Trzasnęła drzwiami, znikając w zimnej jesiennej nocy. Andrzej został sam w ciszy, stojąc na środku pokoju. Serce wciąż mu waliło, ale wiedział, że teraz najważniejsza jest ochrona Elini i przywrócenie jej poczucia bezpieczeństwa. W miarę upływu miesięcy życie Andrzeja i Elini zaczęło stopniowo wracać do normy. Zniknęła ciężkość, która wisiała w powietrzu, zastąpiona spokojną ciszą. Ale ta cisza nie przypominała już tej, która towarzyszyła im po śmierci matki Elini. Teraz był to przytulny spokój, wypełniony ciepłem i otuchą. Każdego wieczoru Andrew kładł Alinę do łóżka, czytając jej bajki i odgarniając niesforne kosmyki włosów z jej twarzy. Pewnego dnia, gdy przykrył ją kocem, spojrzała na niego swoimi wielkimi, zaciekawionymi oczami. Tatusiu, myślisz, że ona wróci?
Alina zapytała cicho, jej głos brzmiał niespokojnie. Andrzej uśmiechnął się, próbując ją uspokoić. Delikatnie odgarnął kosmyk włosów z jej twarzy i pochylił się, by odpowiedzieć. Nie, kochanie. Ona nie wróci. Nie pozwolę na to. Obiecuję, powiedział stanowczo. Jego głos był pełen pewności siebie i miłości. Alina skinęła głową, a jej oczy zaczęły się zamykać ze zmęczenia. Ale zanim zasnęła, wyszeptała. Kocham cię, tatusiu. Andrew poczuł, jak jego serce wypełnia wdzięczność i czułość. Pogłaskał jej włosy i cicho odpowiedział. Ja też cię kocham, Alino. Bardziej niż cokolwiek na świecie. Wychodząc z pokoju, zatrzymał się na chwilę w drzwiach, odwracając się, by spojrzeć na córkę, która już szybko zasnęła. Jej twarz wyrażała spokój i to była najlepsza nagroda, jaką kiedykolwiek otrzymał za wszystko, przez co przeszedł. Wiedział, że ich życie już nigdy nie będzie takie samo, ale zdawał sobie również sprawę, że wszystko, czego doświadczyli, uczyniło ich silniejszymi. Ostatnie miesiące wstrząsnęły nim do głębi, ale przypomniały mu też o jednej ważnej prawdzie. Rodzina była najważniejsza. Był gotów zrobić wszystko, by ją chronić. Ta historia nie była już definiowana przez okropny czyn Elini, jej okrucieństwo czy kłamstwa. Została zdefiniowana przez odwagę Elini w ratowaniu ojca i nierozerwalną więź między nimi. Andrew był dumny ze swojej córki i czuł, że ich rodzina stała się jeszcze silniejsza pomimo wszystkich prób. Gdy jesienny wiatr szeptał za oknem, Andrzej wiedział, że pomimo wszystkiego, przez co przeszli, wszystko będzie dobrze. Teraz ich dom był wypełniony miłością, ciepłem i nadzieją na przyszłość, a co najważniejsze, pewnością, że razem będą w stanie poradzić sobie z wszelkimi wyzwaniami, które mogą pojawić się na ich drodze. Chcę natychmiast przeprosić za wszelkie błędy w tekście lub dubbingu. Dopiero się uczę, a język tego kanału nie jest moim ojczystym. Dubbing jest wykonywany przy pomocy sztucznej inteligencji. Proszę o wskazanie błędów, abym mógł je naprawić i poprawić jakość treści. Będzie mi również miło, jeśli podzielisz się swoimi przemyśleniami na ten temat. Wasze wsparcie w komentarzach bardzo motywuje mnie do dalszego poszukiwania nowych interesujących historii. Dziękuję za zrozumienie i udział. Subskrybuj kanał i umieść dzwonek, aby nie przegapić nowych historii.